Jest bardzo ważny element, z którego trzeba skorzystać, gdy przyjmujemy Boże Słowo, aby wykonało one w nas swoją pracę. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Czołówka kiedyś powróci, łącznie z biegającym psem. Frajda życia z Bogiem Słowo daje dziś w wersji espresso jednowątkowo, krótko i na temat. Mówimy o Słowie Bożym działającym w nas, o jego bogactwie, dlatego zaglądamy do listu do Hebrajczyków, do rozdziału 4 i w wersecie 2 czytamy: albowiem i myśmy otrzymali dobrą nowinę, jak i tamci, tu nawiązanie do Izraela, który przez pustynię szedł do ziemi obiecanej, lecz tamtym słowo usłyszane nie było pomocne, gdyż nie łączyli się przez wiarę z tymi, którzy je usłyszeli. I werset 3. Wchodzimy istotnie do odpoczynku my, którzy uwierzyliśmy. I tutaj jest taki ciekawy w ogóle paragraf o odpoczynku dla ludu Bożego. Odpoczynek, który mamy też dzięki zbawczej męce, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Ale tutaj możemy to odnieść do wiary, która towarzyszy przyjmowaniu Bożego Słowa. Ktoś tak fajnie kiedyś powiedział, że chodzi o to, żeby Słowo Boże zmieszać z moją wiarą, albo żeby moją wiarę zmieszać z Bożym Słowem. Jak sobie to ułożysz, tak ci wygodniej. Ale właśnie chodzi o to połączenie, że kiedy Bóg wypowiada swoje słowo, a ja przyjmuję je z wiarą, to wtedy między innymi konsekwencją tego jest odpoczynek, ponieważ wiara jest pewnością. Zaufanie Bogu jest pewnością, jest gwarancją, jest rękojmią, jest dowodem. To jest ta wręcz substancja, pewność w nas. Hebrajczyków 11 na kursie biblijnym studiujemy sobie dokładnie ten zapis. Zapraszam. Tematyczny kurs biblijny na stronie kursbiblijny.pl. I teraz, no właśnie, Słowo Boże jednym nie było pomocne, ponieważ nie było tam wiary. I myślę sobie, że niektórzy przyjmują Słowo Boże od tak intelektualnie, ciekawostkowo, może tak kulturowo, może jako jakaś taka forma jakiejś pociechy. I można by zaryzykować stwierdzenie, że oczywiście zawsze warto sięgać po Boże Słowo, poznawać je, bo ono jest żywe i skuteczne, ponieważ jest Słowem Boga, ma moc w sobie, ale autor listu do Hebrajczyków podpowiada nam, że najlepiej jest, kiedy przyjmujemy Słowo z wiarą. I to jest dobra wiadomość dla ciebie i dla mnie. Gdy przyjmujesz Słowo z wiarą, to możesz być spokojny, twoje serce może się uspokoić. Dlaczego? Dlatego, że to jest Słowo samego Boga i ty przyjmujesz je z ufnością, z pewnością, z przekonaniem. I to sprawia, że możemy wejść też do tego odpoczynku właśnie w zaufaniu.
I myślę sobie, że takie zadanie na dziś dla ciebie i dla mnie to może być zachwycić się jakąś Bożą obietnicą, czy może modlisz się w jakiejś sprawie, ale pytanie, czy polegasz na jakiejś obietnicy, czy masz jakiś werset biblijny, którego się trzymasz, który gwarantuje ci to, o co się modlisz? Bo jeżeli tak, to niech twoje serce się uspokoi. Niech zmieni się twoja modlitwa na modlitwę pełną wdzięczności, uwielbienia, oczekiwania i po prostu zmieszaj to Boże Słowo z wiarą. Przyjmij je z wiarą po to, aby w twoim życiu był odpoczynek, który wiąże się z tym, że Bóg mówi, a ja ufam Mu. Ufam mojemu Bogu i spoczywa w Bogu moja dusza, przyjmując z wiarą Boże Słowo. Ono wtedy jest nam pomocne, bo przyjmujemy je z wiarą, pada na żyzną ziemię i wykonuje tę pracę, którą Bóg przez nią chce wykonać. Pomóż nam, Duchu Święty, żeby tak właśnie się stało. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.